Takiego programu jeszcze w telewizji T V S nie było. Wojtek Grzegolewski, witam w nowym wirtualnym studio i w nowym programie traktującym o ekologii nieco inaczej. Będą goście, ale przede wszystkim ekologiczne informacje z waszych miast. Czas na Ekowizję, a program zaczynamy od specjalnego gościa. I czas na pierwszego, można powiedzieć, historycznego gościa programu EkoWizja. Razem ze mną w studio pani Elżbieta Popielska, wiceprezydent Chorzowa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chorzów, podobnie jak kilkadziesiąt innych gmin z województwa śląskiego, dostał środki z Urzędu Marszałkowskiego, środki z programu Fundusz Sprawiedliwej Transformacji. Te środki pójdą na odnawialne źródła energii.
Tak, mogę to potwierdzić. Tutaj jest wniosek o dofinansowanie szczęśliwie wybrany. Wartość całości projektu to niecałe cztery miliony siedemset tysięcy kosztów kwalifikowalnych, z czego dofinansowanie to osiemdziesiąt pięć procent tej wartości, czyli niecałe cztery miliony złotych. Oczywiście mówimy o kosztach kwalifikowalnych, a one zostaną przeznaczone na panele fotowoltaiczne i pompy ciepła.
Gdzie my się tej fotowoltaiki w Chorzowie będziemy mogli z biegiem miesięcy, myślę, że spodziewać? Czy to będą jakieś budynki użyteczności publicznej, czy tu mówimy o budownictwie jednorodzinnym?
Mówimy tutaj o budynkach użyteczności publicznych, publicznej. O sześć takich obiektów zostało wytypowanych i one stanowią zakres rzeczowy tego, tego przedsięwzięcia. Między innymi to jest Chorzowskie Centrum Kultury, to są, to jest budynek drugiego liceum ogólnokształcącego, dwie szkoły podstawowe i generalnie rzecz biorąc jeszcze mamy pewne wahania co do dwóch pozostałych lokalizacji, ponieważ wiemy, że projekty to także żyją i w trakcie, pomiędzy czasem, kiedy wniosek był pisany, a i okresem jego realizacji pewne, pewne elementy uległy zmianie, więc nad pozostałymi dwoma elementami, czyli tymi lokalizacjami się zastanawiamy.
Ekologia to jest zielona strefa naszego życia, która bardzo lubi zielone, czyli pieniążki. No, tych pieniędzy samorządy stety albo niestety muszą szukać na zewnątrz. Czy łatwo jest na ekologiczne zadania znaleźć w dwa tysiące dwudziestym piątym roku środki zewnętrzne?
Źródła dofinansowania, które są obecnie dostępne, czyli przede wszystkim Urząd Marszałkowski i fundusze unijne dla Śląskiego, mają dużo tego typu działań, ale również korzystamy z dobrodziejstwa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, bowiem tam też aplikujemy skutecznie.
pozyskując środki finansowe umożliwiające nam dopasowanie tak naprawdę naszych obiektów użyteczności publicznej do standardów, które narzuca nam Unia Europejska.
Dużo takich ekologicznych inwestycji na przysłowiowej tapecie teraz jest w Chorzowie?
Staramy się sukcesywnie w obiektach użyteczności publicznej wymieniać źródła ciepła i czynimy to wszędzie tam, gdzie są po prostu najstarsze, żeby dobiec do tych standardów możliwie jak najwcześniej, bo wiemy, że po pierwsze to jest komfort użytkowania tego budynku dla jego, dla uczniów, pracowników, a w drugiej kolejności to też są optymalizacja kosztów, które są, jak wiemy, bardzo ważne. J S T ma ten problem, że osiemdziesiąt pięć procent, tak jak powiedziałam, z kwoty dofinansowania to jest jedna, jeden element i to super, że możemy o to aplikować, ale musimy jeszcze we własnych budżetach poszukać środków na wkład własny i to nie jest takie proste. Staramy się to czynić, staramy się optymalizować w ten sposób, żeby wy-, wykorzystać, jak wiemy, każdą, każdą unijną, każdą unijną możliwość i idące za tym środki, środki finansowe.
Środki finansowe, których sporo ma też Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. O tych oczywiście środkach będziemy jeszcze mówili. Moim waszym gościem była pani Elżbieta Popielska, wiceprezydent Chorzowa. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję za udział, no i życzę sobie kolejnych takich sukcesów dla Chorzowa.
My się na pewno będziemy jeszcze nieraz w EkoWizji spotykać. Teraz z Chorzowa dzięki magii telewizji przenosimy się do Gliwic. W Gliwicach firmy mogą starać się o zielone dotacje. Projekt Zielone Gliwice ma wspierać te firmy, które stawiają na prośrodowiskowe innowacje.
W ramach projektu można skorzystać z kompleksowego wsparcia dla osób, które chciałyby założyć własną działalność. Kompleksowe wsparcie obejmuje szkolenia, w tym zakładanie i prowadzenie własnej działalności gospodarczej, doradztwo biznesowe, a także, a przede wszystkim dotację, która jest w wysokości do stu tysięcy złotych. Dotacje można przeznaczyć na zakup środków trwałych, zakup środków obrotowych, na przykład towarów, materiałów czy innych, inne niezbędne wydatki, które są potrzebne do prowadzenia działalności, na przykład promocja. Projekt jest skierowany nie do wszystkich osób, wiadomo, natomiast jest skierowany do osób, które są, które zamieszkują bądź pracują na terenie jednego z siedmiu podregionów województwa śląskiego. Te siedem podregionów to podregion sosnowiecki, katowicki, tyski, gliwicki, bytomski, jak również bielski i rybnicki.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach rozstrzygnął konkurs Zielona Przestrzeń i nagrodził te gminy i instytucje, które z powierzonych dotacji zrobiły najlepszy zielony pożytek.
Tak naprawdę chcielibyśmy, aby cały, cała mapa województwa śląskiego była na zielono pod kątem możliwości utworzenia zielonych przestrzeni w każdej miejscowości województwa śląskiego i to jest najważniejsze i to jest nasz cel. Na dzień dzisiejszy dwie edycje, dwa lata, ale jeden cel. Utworzenie zielonych przestrzeni, miejsc ogólnodostępnych dla mieszkańców naszego województwa śląskiego.
Jest to taki mały park kieszonkowy, gdyż w mieście co uda nam się wyrwać spod betonu albo jakiejś zabudowy, to staramy się przywrócić zieleni. Mieliśmy przy ulicy Świętego Wojciecha małą zabudowę handlową. Niestety już to opustoszało, podupadało, więc jak tylko udało się to wyburzyć, powstał ładny kawałek ziemi, to postanowiliśmy tam park kieszonkowy zrobić i po projekcie zwróciliśmy się właśnie do W F O S u o fundusze. Udało się około stu dwudziestu tysięcy dostać i na wiosnę ruszy realizacja miejsca, gdzie mieszkańcy w zieleni na ławeczkach będą mogli odpocząć w centrum miasta.
Czas na kalendarium w EkoWizji. W lutym rusza program Nasze Auto, wspomagający zakup samochodów elektrycznych. Jak skorzystać z finansowania, podpowiedzą doradcy energetyczni Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach podczas jednego z cyklicznych spotkań, najbliższe już czwartego lutego o godzinie dziesiątej. trzydziestego pierwszego stycznia mija termin zgłaszania wniosków do programu Zielona Pracownia Projekt. Jeżeli masz pomysł na nieoczywistą i inspirującą przestrzeń edukacyjną, to zaprezentuj go i pokaż, jak młodzież może uczyć się w miejscu pełnym estetyki i ekologicznych rozwiązań. Do trzydziestego kwietnia Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach czeka na wnioski o dofinansowanie zadań związanych z usuwaniem i unieszkodliwianiem azbestu. Nabór wniosków adresowany jest do jednostek samorządu terytorialnego województwa śląskiego. Szczegóły na stronie funduszu. Dobre wiadomości płyną z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Katowicki Fundusz podpisał z Narodowym Funduszem umowę o partnerstwie na rzecz realizacji drugiej edycji projektu doradztwa energetycznego. W skrócie, z porad doradców energetycznych będzie można korzystać w Katowicach przez kolejny rok.
To jest wszystko. Efektywność energetyczna, odnawialne źródła energii, gospodarka wodno-ściekowa, ochrona klimatu, gospodarka obiegu zamkniętego. Nasze działania, poza tym, że udzielamy informacji na temat dofinansowania tym, którzy się do nas zgłoszą, robimy spotkania informacyjne, które promują, choćby w najbliższym czasie będziemy mieć dwa takie spotkania, które organizujemy dla beneficjentów Wojewódzkiego Funduszu i będziemy w pierwszym przypadku wspólnoty mieszkaniowe informować o tym, jakie dofinansowanie one mogą dostać. Drugie spotkanie poświęcone będzie gospodarce wodnej i gospodarce obiegu zamkniętego. Ale w tej perspektywie skupiamy się głównie na rozpowszechnianiu informacji, na takich działaniach promocyjnych i na przykład uruchomiliśmy i publikujemy na naszym kanale na YouTubie takie podcasty cykliczne, gdzie mówimy o bieżących sprawach interesujących potencjalnych beneficjentów.
Każdej zimy ten problem wraca jak bumerang. Co zrobić z choinkami po świętach? Podpowiedź mamy prosto z Katowic.
Jeżeli drzewko było naturalne i było ono wkopane w donicę, w ziemię, no to tak na dobrą sprawę możemy zastanowić się, czy nie zasadzić takiego drzewka gdzieś w okolicy własnego domu. Jeżeli mieszkamy na osiedlu, warto to zrobić w uzgodnieniu, czy to ze spółdzielnią, czy wspólnotą mieszkaniową, aby ta lokalizacja nie była przypadkowa. Na pewno taka choinka będzie cieszyła nasze oczy również w kolejnych latach. Jeżeli takie drzewko się oczywiście przyjmie, to będzie też dobre takie narzędzie do budowania relacji sąsiedzkich, na przykład podczas takiego wspólnego strojenia właśnie drzewka w kolejnych latach już w tej przestrzeni takiej ogólnodostępnej. Jeżeli drzewko mieliśmy cięte, to zwyczajowo takie drzewka wyrzucamy. Nasze, nasze Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej prowadzi odbiór takich drzewek już od siódmego stycznia, zaraz po święcie Trzech Króli. Pierwsze takie drzewka były zbierane z ulic Katowic. Gdzie takie drzewka wystawiamy? Jeżeli mieszkamy w zabudowie jednorodzinnej, to wystawiamy je razem z odpadami bio w tym terminie w okolicy właśnie miejsca, skąd ten odbiór odpadów jest prowadzony. Jeżeli mieszkamy w zabudowie wielorodzinnej, to takie drzewka zostawiamy w miejscu najczęściej tym, gdzie składowane są gabaryty, gdyż odbiór tych drzewek odbywa się właśnie też w tych terminach.
Na koniec jeszcze ponownie wizyta w Gliwicach. To miasto jako jedno z pierwszych powołało miejskiego architekta. Czas na pierwszego historycznego gościa w pierwszym historycznym odcinku programu EkoWizja, a tak naprawdę gościnie. Razem ze mną profesorka Agata Twardoch, miejska architektka w Gliwicach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zupełnie nowa funkcja w tym mieście. No cóż, no jakbyśmy się rozejrzeli w, w Gliwicach, przynajmniej na razie, to jest biało, no ale to za sprawą śniegu. Ma być zielono, przynajmniej według zapowiedzi miasta. Jaki macie pomysł na to, żeby Gliwice były bardziej zielone?
Na samym początku ważne jest chyba to, że podchodzimy do tego, do tej sprawy jako do sprawy priorytetowej i systemowo, czyli zaczynamy od inwentaryzacji wszystkich terenów, o sprawdzeniu tego, co mamy, no i będziemy starali się tak uzupełniać tą infrastrukturę zieloną, żeby ona w sumie tworzyła jedną całość, no i dzięki temu też ym, to wrażenie y, bardziej zielonego miasta na pewno będzie odczuwalne, bo będziemy mogli przechodzić z jednych terenów na drugie, nie wychodząc właściwie z jakiejś zacienionej, zielonej przestrzeni.
Zarządzanie tymi zielonymi przestrzeniami różny ma charakter, różną ma postać. To może być na przykład rewitalizacja tego, co już istnieje, to może być powoływanie do życia zupełnie nowych parków, ale to też może być tak zwana miejska partyzantka, ja tak to przynajmniej sobie nazywam, na przykład tworzenie takich zielonych plomb albo parków kieszonkowych. Czy takie plany też są w Gliwicach?
Tak, jak najbardziej. To znaczy to, co w ogóle to, co istnieje, to jest najcenniejsze i zaczynamy też yy, ustalać te zasady ochrony istniejącego drzewostanu na takie zupełnie nienegocjowalne, że po prostu przy inwestycjach, gdzie tylko jest to możliwe, to przede wszystkim e, zatrzymujemy drzewa istniejące, bo one mają najwięcej sensu. E, Potem nie myślimy chyba w tej chwili o tworzeniu nowych, dużych parków e, w mieście, bo one musiałyby się znajdować na obrzeżach. Na obrzeżach mamy lasy i takie tereny zieleni urządzonej, które się doskonale sprawdzają. To jest kwestia ich ochrony, ale rzeczywiście parki kieszonkowe, e, czy nawet lasy kieszonkowe, takie pojęcie się pojawia i też będziemy chcieli testowo wprowadzać, e, mają najwięcej sensu właśnie w kategorii tego utrzymywania systemu, czyli żeby z jednego, takiej teren, z jednego terenu zieleni do drugiego terenu zieleni dało się przejść bez żadnego problemu.
Co jest w tej chwili największą bolączką terenów zielonych w Gliwicach? Co jest największym problemem do pokonania dla Pani, jako dla e, tutaj e, miejskiej urbanistki?
No to jest y, rzeczywiście kwestia y, tego konfliktu pomiędzy rozwojem miasta a zachowywaniem tego, co już mamy, bo miasto jest przestrzenią konfliktu i te konflikty zawsze się zdarzają. No ale tutaj mamy taką niepoliczalną wartość tą przyrodniczą. Wiemy, że jest to nam potrzebne i, i żeby utrzymać klimat miasta. Z drugiej strony mamy konkretne potrzeby konkretnych inwestorów i to jest chyba najtrudniejsze, bo tu zawsze trzeba indywidualne rozwiązanie znajdować. No i jeżeli ja bym miała znajdować taki problem dla naszych istniejących terenów zieleni, to jeszcze jest ich takich dużych przestrzeni nie tak dużo, więc one są bardzo intensywnie wykorzystywane i mieszkańcy też zawsze czasami mają taką potrzebę, żeby dodać jeszcze nową funkcję. I my z jednej strony rozumiemy tą potrzebę dodawania nowych funkcji, no ale z drugiej strony ani Park Chopina, ani Park Chrobrego już tych nowych funkcji nie są w stanie w siebie zintegrować, dlatego no to jest kwestia poszukiwania nowej przestrzeni dla nowych funkcji.
Gdzie takie nowe przestrzenie można w Gliwicach znaleźć? Bo Gliwice to jest miasto bardzo mocno się rozbudowujące. Z jednej strony e, inwestujące w nowy przemysł, z drugiej strony no też sporo tutaj do powiedzenia mają deweloperzy, bo też to miasto cały czas się rozwija, więc gdzie tutaj wkomponować jeszcze zieleń?
No ta zieleń ma sens, tak jak nawet o tym już na początku mówiliśmy, nawet jeżeli jest naprawdę na niewielkiej przestrzeni. Więc priorytetem jest dla nas chyba znajdowanie tych przestrzeni w Śródmieściu. No i kilka takich przestrzeni szykujemy. Ja nie chciałabym jeszcze w tej chwili wyskakiwać przed pociąg i konkretnie podawać, bo ta kwestia chcielibyśmy, żeby jeszcze była poddana jakimś konsultacjom i w taki bardziej oficjalny sposób zaprezentowana. Możemy się wtedy umówić i, i powiedzieć o konkretach. Pewnym problemem jest to, że bardzo dużo terenów W ciągu ostatnich lat bardzo dużo terenów było sprzedanych deweloperom bez zachowania takich przestrzeni, które by się nadawały na tereny zieleni. I my teraz trochę na zasadach negocjacji, trochę na zasadach opierania się na planach miejscowych czy zmiany tych planów miejscowych staramy się zrobić, żeby w każdej przestrzeni jakaś taka przestrzeń rzeczywiście się znajdowała. No niestety nie wszędzie, nie zawsze to jest możliwe, ale to jest też jeden z problemów.
Takie główne plany na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, który nam się dopiero rozpoczyna.
No to na pewno jest system tych parków kieszonkowych i wybranie pierwszych do realizacji. Na pewno jest to kwestia ulicy Zwycięstwa, w której no, pierwsze decyzje zapadły takie, że będziemy dokładać zieleń, drzewa i chcemy już w tym roku zlecić projekt budowlany. My jesteśmy w tej chwili na etapie przygotowania projektu koncepcyjnego. Konsultujemy go z różnymi ciałami. Między innymi w poniedziałek mamy warsztaty takie, na które zapraszamy trochę stowarzyszeń, architektów, urbanistów właśnie na takie pierwsze wstępne konsultacje. I Plac Krakowski. To są inwestycje, które oczywiście się nie skończą, ale się zaczną. Mamy podpisaną, będziemy podpisywać umowę do pra- w sprawie Placu Krakowskiego z firmą, która w ramach unijnych grantów przygotowuje takie plany adaptacji do zmian klimatu. Dostaniemy dzięki temu bardzo konkretne wytyczne, co należy zastosować na tym Placu Krakowskim, żeby on był taki rezylientny, bardziej odporny. I na bazie tego będziemy zlecać projekt i organizować konsultacje społeczne.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
My będziemy w kolejnych ekowizjach sprawdzać, jak te plany przekuwają się w rzeczywistość, ale jeżeli wy macie jakieś pomysły na to, jak mogą się konkretne miejsca zazieleniać, nie tylko w Gliwicach, ale też i w tych miejscach, gdzie wy mieszkacie, to piszcie do nas ekowizja małpa t v s kropka p l. Na pewno o tych najciekawszych pomysłach pokażemy, a też i te najciekawsze pomysły, te najciekawsze miejsca postaramy się odwiedzić z naszą kamerą. Dzisiaj w programie to już wszystko. Do zobaczenia za miesiąc. I to by było tyle w pierwszej EkoWizji w telewizji T V S. Jeżeli macie ciekawe tematy, piszcie do nas ekowizja małpa t v s kropka p l. Ten adres wyświetla Wam się u dołu ekranu. Dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia za miesiąc w ostatni piątek lutego. Do zobaczenia.